Te spotkania to już przeszłość. Kwarantanna trwa już wieczność. W naszych sercach jest niepewność. Jaka będzie nasza przyszłość? Bo cierpliwość to jest wielkość. Nawet gdy już jest nam tęskno. Ja to czuję, wiem jedno. Drzwi zamyka mi korona. Stop. Gdy zaczynał się ten rok, myślałem, oby nie był jak wcześniejszy. Choć bardzo chciałem. Wcale nie jest dużo lepszy. I znów się posypało. Bólu dużo, szczęścia mało. 2K19 dziadek umiera, 2K20 samotność doskwiera, 2K19 kolejne operacje, 2K20 mamy izolację, koronawirus, ostry cień mgły, niektórym Bóg policzył już dni. Zatrzymaj się proszę na kilka chwil, wejdź Siepomaga byś dumny był. Czas ucieka, więc pomóż lekarzy, bo w ich rękach ludzkie życie się waży. Myślę, że każdy z nas się odważy o starym świecie znowu zamarzyć. This world has many differences, may it's not to be last dance. Ryk silnika zagłuszy ci radio, wsłuchaj się w słowa, posłuchaj też audio. Dokładnie. Każdy sam może pomóc. Nie zostawiajmy samych lekarzy. Wejdź w Siepomaga i wyślij choćby symboliczną dziesiątkę. A może to okaże się strzałem w dziesiątkę? Dziękuję bardzo za nominację i ja oczywiście nominuję kolejne osoby, których znajdziecie w opisie tego filmiku. Dziękuję za oglądanie tej piosenki do końca, chociaż tego piosenką bym nie nazwał. Ja wam życzę zdrówka, miłego dnia i bawcie się dobrze. Na razie. Cześć!